Robi się niebezpiecznie w świecie AI. Od kilku dni, tygodni docierają do mnie informacje, które budzą niepokój. A ostatnia wiadomość na temat strat, jakie OpenAI generuje w sprawozdaniu w Microsoftie, skłoniła mnie do nagrania tego filmu i przyjrzenia się tej sytuacji bliżej. I może do pokuszenia się o odpowiedź na pytanie, czy bańka AI, może nie czy bańka AI istnieje, ale czy powoli zaczyna pękać i co to dla nas wszystkich oznacza. W tym filmie rzucę światło na to, co dzieje się w świecie AI, co dzieje się złego w świecie AI i być może dam Ci ostrzeżenie oraz zasugeruję sposoby, patenty, jak się przygotować na to wszystko. Jeżeli Twoja praca opiera się na AI, jeżeli dużo używasz AI w swojej pracy, jeżeli pracujesz w segmencie zdominowanym czy opanowanym przez AI, to jest odcinek dla Ciebie. I na koniec postaram się też powiedzieć, co warto zrobić, co warto zacząć robić, żeby się przygotować na moment, kiedy ewentualnie to wszystko dupnie. Daniel Bartosiewicz. Content, AI, automatyzacja. Partnerem kanału jest agencja marketingowa TrafficPix, wydawca i właściciel ponad 1700 portali przeznaczonych do link buildingu, gdzie zamówisz publikacje sponsorowane bezpośrednio u właściciela bez prowizji, a z kodem DBTP20 albo z linku w opisie pierwsze zamówienie będziesz mieć 20% taniej. Pierwsza rzecz, pierwsza wiadomość, która kazała mi się zastanowić nad tym całym tematem, to była sytuacja, w której OpenAI szukało dofinansowania w amerykańskim rządzie. Na stronie Economic Times możemy przeczytać, że twórca ChatGPT, OpenAI, największa światowa prywatna firma, prosi rząd USA o udzielenie gwarancji kredytowych na ich wielką infrastrukturę, na rozwój infrastruktury, co będzie kosztowało ponad 1 trylion dolarów. Trylion po angielsku, czyli po naszemu bilion. Według niektórych wyliczeń OpenAI zobowiązało się do wydania tego biliona na infrastrukturę w tym roku, włączając partnerstwo z Oracle na 300 miliardów dolarów i projekt Stargate za 500 miliardów dolarów. Kiedy ludzie się dowiedzieli, że prywatna firma oczekuje, żąda, prosi o rządowe wsparcie dla własnych inwestycji, argumentując to tym, że amerykański rząd też będzie z tego korzystał i amerykańscy obywatele też będą z tego korzystać, no ludzie delikatnie mówiąc nie przyjęli tego zbyt dobrze. Sam Altman później wycofał się z tej sugestii, mówiąc, że chodzi o zakłady do produkcji chipów, a nie centra danych, no ale niesmak pozostał. I sam fakt, że tak wielka firma wyceniana na 500 miliardów dolarów, która przyjęła przez ostatnie lata setki miliardów finansowania od inwestorów, nadal potrzebuje kasy i gwarancji, to budzi trochę niepokój. Dodajmy do tego fakt, że Microsoft zanotował ponad 3 miliardy dolarów straty z tytułu tego, że zainwestował w OpenAI. To znaczy nie tak, że Microsoft zanotował stratę jako cała firma, ale po prostu inwestycja w OpenAI przyniosła 3 miliardy, ponad 3 miliardy straty. Tylko w pierwszej połowie 2025 roku firma przepaliła 13,5 miliarda dolarów i kolejne 12 miliardów dolarów w samym tylko trzecim kwartale 2025 roku. Według The Wall Street Journal OpenAI spodziewa się strat operacyjnych rzędu 74 miliardów dolarów w 2028 roku, zanim teoretycznie osiągnie zyskowność w 2030 roku. Łącznie mają przepalić 115 miliardów do 2029 roku. OpenAI spodziewa się mieć, <laughs> jak dotrwa, 200 miliardów rocznego przychodu w 2030 roku, prognozując, że będzie w końcu na plusie w 2029 lub 2030 roku. Co to dla nas oznacza? Dla nas niewiele. Co oznacza dla firmy? Sporo. Dlatego, że mamy 2025 rok. OpenAI przepaliło 12 miliardów dolarów w trzecim kwartale 2025 roku. Łącznie mają zamiar przepalić 115 miliardów i proszą rząd amerykański o gwarancję. Źle się dzieje do tego stopnia, że Sam Altman ogłosił to, co ogłosili Googlersi w 2022 roku, kiedy zobaczyli, że OpenAI im odjeżdża. Sam Altman ogłosił kod czerwony. I wszystko byłoby spoko, gdyby OpenAI nadal było liderem w wyścigu AI, ale już nie jest. Nie jest, dlatego że Google radzi sobie coraz lepiej. Google, z którego większość świata AI śmiała się, kiedy wypuszczali Barda, bo ten Bard nie dojeżdżał. I wtedy w 2022 roku Google ogłosiło Code Red. Code Red, czyli to, co teraz robi OpenAI. Jak ogłosili ten Code Red, jak wzięli się do roboty, tak teraz są liderem w tym wyścigu. Jak sobie wejdziesz na LM Arenę, Gemini 3 Pro jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o tekst, na drugim miejscu, jeżeli chodzi o webdev, pierwsze miejsce, jeśli chodzi o wizję, pierwsze miejsce, jeśli chodzi o text to image, to akurat jest Nano Banana Pro. No ale pierwsze, jeśli chodzi o edycję, top 3 w searchu, text to video, tutaj połowa zestawienia to jest Google i na całej arenie globalnie Gemini 3 Pro zajmuje pierwsze miejsce nad Grokiem 4.1 Thinking, Claude'em Opusem 4,5, Grokiem 4.1, Claude'em Opusem 4,5. Dopiero tutaj jest GPT 5.1 High. I Google, jako jedna z niewielu firm, jest w tym wyścigu rentowna. Google zarabia kasę. Akcje Google'a rosną, szybują. 5 lat o 250%, w rok o 85% lub punktów procentowych, nie wiem, bo się nie znam. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że po pierwsze do Google'a należy patent na architekturę Transformer.
która leży u podstaw modeli językowych. Po drugie, w 2017 roku Google już miało plany stworzenia czegoś takiego, czym teraz jest OpenAI, ale zarzucili ten pomysł, nie weszli w to, nie poszli w to na całość i co ciekawe, OpenAI ukradło im ten pomysł i to zrobili. Ale Google zamiast panikować, przyglądali się rozwojowi OpenAI, patrzyli na ich błędy i zrobili to po prostu lepiej. I w Google AI to nie jest core biznesu. Google największy przychód ma z reklam. Oprócz tego Google ma własną infrastrukturę, od cholery danych, bo trzeba pamiętać, że od 25 lat Google włada wyszukiwaniem informacji online. I pamięta, jakie były zapytania 20 lat temu, wie, jakie są zapytania teraz, wie, co się generuje w Gemini i ma prawdopodobnie najwięcej danych na temat tego, w jaki sposób ludzie korzystają z AI obecnie na świecie. Pozostając w alegorii z genialnym dzieckiem, jeśli chodzi o rodzinę Google'a, to właśnie jest rodzina Google'a. Jest ojciec, który zarabia, jest matka, która zarabia, jest babcia z dziadkiem, którzy mają rentę czy emeryturę. Jest kilkoro dzieci, z których każde rozwija się w jakimś kierunku i przynosi do domu kasę. To nie są szesnastolatkowie, którzy chodzą na jakieś drogie hobby i potrzebują od rodziców pieniądze, żeby dalej tam chodzić, a być może kiedyś będą zdolnym sportowcem albo muzykiem, albo aktorem i będą zarabiać kupę kasy, jeżeli do tego dotrwają, a może nie. Google'a na to po prostu stać. Google ma własne centra danych. Google może sobie postawić elektrownię atomową, żeby to wszystko zasilić prądem. Google ma pieniądze, żeby to wszystko ogarnąć. I dlatego w tym wyścigu aktualnie wygrywa i myślę, że będzie wygrywać. Google wie, co robić na pozycji lidera. Google jest liderem wyszukiwarek od kilkunastu lat, jeśli nie kilkudziesięciu. Oni wiedzą, co zrobić, żeby uciec. Oni nie muszą gonić. Kolejna rzecz jest taka, że w czacie GPT mają być reklamy. Taką informację podał Kacper Trzepieciński na grupie Akademia Automatyzacji na Facebooku, gdzie programista Tibor Blacho w kodzie źródłowym aplikacji ChatGPT na Androidzie znalazł pliki zawierające feature ads. I to było do przewidzenia, bo jeżeli masz 800 milionów użytkowników i tylko 5% z nich płaci za ChatGPT Plus, to skądś musisz mieć pieniądze. To też nie jest tak, że inwestorzy mają nieskończone zasoby finansowe i będą wkładać w ciebie pieniądze ad mortem defecatus, aż kiedyś być może zaczniesz przynosić zyski, tylko inwestorzy chcą widzieć, że z tego będzie hajs. I tu na białym koniu wjeżdża Google. Google, który jako jedyny z wyścigu AI jest tak naprawdę na plusie. Dodajmy jeszcze do tego, że pobrania Perplexity w ostatnich 6 tygodniach według informacji z 26 listopada 2025 spadły o 80%.
To jest dużo. 80% w dół. Perplexity, które miało być pogromcą Google'a, które miało być nowoczesną wyszukiwarką, Perplexity, które jako jedne z pierwszych miało dostęp do internetu w modelu językowym i na tym się zasadniczo wybiło, może mieć problemy. No jak się okazuje, pozostałe aplikacje AI, ChatGPT, Claude, Gemini i tak dalej, bardzo szybko dojechały i też podpięły sobie wyszukiwanie w internecie, grounding, do swoich aplikacji. Więc czym teraz wyróżnia się Perplexity? Spoko, może mają jakieś fajne funkcje, może mają Perplexity Labs, przestrzenie, przeglądarkę Comet i tak dalej, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy Google ma upaść i jakoś nie upada. I teraz rodzi się pytanie o twój model biznesowy. I nie pomogły programy partnerskie, gdzie użytkownicy za polecanie, za ściąganie Perplexity dostawali 10 baksów, no bo ludzie sobie pościągali Perplexity, pobrali 10 baksów i to jest tyle i sobie poszli, bo ktoś inny ma coś innego. I kiedy Google po prostu bierze twój model biznesowy i wsadza go do swojego rozwiązania, to pytanie powstaje, jaki jest sens? Co masz, czego Google nie ma? Bo Google ma to, czego nie masz ty. Google ma własne pieniądze. Google zarabia. Google ma środki w innym miejscu, z których może dosypać. A ty, jeżeli bazujesz na pieniądzach od inwestorów i nagle inwestorzy przestaną dosypywać, firma leży. I ostatnia rzecz, czyli wisienka na torcie. Rynek AI, boom AI spełnia wszystkie cztery klasyczne przesłanki bańki. Może wybuchnąć w 2026, jeżeli stopy procentowe wzrosną. Tak powiedział znany ekonomista Ruchir Sharma, prawdopodobnie źle wymawiam jego nazwisko, który powiedział, że bańka AI, który powiedział, że rynek AI bardzo przypomina rynek dotcomów z okolic 2000 roku. Sharma szacuje, że około 60% ekonomicznego wzrostu w Stanach Zjednoczonych w tym roku jest konsekwencją AI. O co tu chodzi? Zarówno bańka dotcomów w okolicach 2000 roku, jak i bańka nieruchomościowa w 2007-2008 polegały na tym samym. Mówiąc w wielkim uproszczeniu, rynki zakładały, że rynki były zbyt optymistyczne. Zakładały, że to stale będzie rosnąć i że jest bezpiecznie i że inwestycja w to wszystko jest ok. Kto oglądał film Big Short z Christianem Bale'em, Ryanem Goslingiem i paroma innymi rzeczami, tam jest taka scena z Seleną Gomez, gdzie Selena Gomez tłumaczy, na jakiej zasadzie został zbudowany rynek nieruchomości i dlaczego to ostatecznie pizło. I to samo może się stać teraz. Jako ciekawostkę mogę dodać, że Michael Burry postawił ponad miliard dolarów na to, że Nvidia i Palantir zaczną spadać. Moim zdaniem akurat to nie jest dobry pomysł, dlatego że Nvidia ma technologię, ma właśnie ten produkt, ma fizyczny produkt, ma know-how i ma chipy, które napędzają większość AI obecnie. Ale to też może nie być takie do końca głupie, jeżeli wziąć pod uwagę, że Nvidia jest podejrzewana o stosowanie, fachowo to się nazywa circular financing, czyli przykładowo. I mogliście trafić na taki wykres, gdzie jest pokazane, jak Nvidia dostaje pieniądze, no bo z jednej strony ktoś przychodzi do nich po chipy, infrastrukturę, hardware i tak dalej, a następnie Nvidia inwestuje z powrotem te pieniądze chociażby w xAI, Mistrala, w OpenAI, w Intela i tak dalej. I to powiązanie powoduje pewien problem. I czemu to jest problematyczne? Dlatego, że jeśli mamy tutaj Nvidię i Nvidia dostaje od OpenAI kupę kasy za chipy, za karty graficzne i tak dalej, to Nvidia ma przychód. Następnie, jeżeli Nvidia inwestuje w OpenAI, to OpenAI ma jakiś przychód. I tak samo Microsoft kupuje chipy od Nvidia, Nvidia potem inwestuje w Microsoft, Google kupuje chipy od Nvidia, Nvidia z powrotem inwestuje w Microsoft. Robi się już skomplikowana siatka połączeń. To jest problematyczne, dlatego że jeżeli na przykład jestem sobie ja i mam 1000 złotych. Jesteś tutaj sobie ty. Ja ci te 1000 złotych pożyczam. To ty masz 1000 złotych. Ja mam 1000 złotych inwestycji w ciebie, ty masz 1000 złotych. Następnie mówię do ciebie, słuchaj stary, wiesz co, jak masz tego tysiaka, weź mi go pożycz. Ja, nie wiem, włożę w reklamy, zarobię, oddam ci z zyskiem. Więc ty mi tego tysiaka pożyczasz. Ten tysiak jest teraz u mnie, był u ciebie, jest u mnie. Ale w przypadku firm, o których mówiliśmy, jedna i druga wykazuje, że ma tego tysiaka. No bo tutaj ktoś ode mnie kupił chipy, ja mam 1000 złotych. Tutaj ktoś we mnie zainwestował, ja mam 1000 złotych, ale to jest ten sam 1000 złotych. To jest jedne 1000 złotych. Tylko że z tego 1000 robi się 2000. I tym sposobem nadmuchuje się bańka. I ta bańka się nadmuchuje coraz bardziej, coraz bardziej i coraz bardziej. Aż w końcu nadmucha się do takiego poziomu, że pęknie. A kiedy pęknie? Chociażby wtedy, kiedy stopy procentowe wzrosną, kiedy dług stanie się droższy, droższy do obsługi. W tej chwili stopy procentowe są stosunkowo niskie i pozwalają na zadłużanie się, ale w pewnym momencie któreś podmioty zawalą się pod ciężarem tego długu, tak jak było w 2008 roku. I to będzie drugi sygnał tego, że bańka pęka lub pękła, kiedy duży podmiot z branży AI, tudzież infrastruktury, upadnie. Co się stanie? Mniej więcej to, co stało się, kiedy upadał chociażby Enron. Enron, czyli <laughs> jeden z największych przekrętów giełdowych w historii świata właściwie. Firma, która sztucznie zawyżała swoje przychody, ukrywała straty i kiedy w końcu to wyszło, zainteresowała się tym Komisja Giełdy i Papierów Wartościowych amerykańska, czyli SEC.
Przyjrzeli się bliżej, zaczęli odkopywać trupy z szafy i się okazało, że jest lipa. Jest lipa do tego stopnia, że we wszystko została zaangażowana firma audytorska Arthur Andersen, dzisiaj nieistniejąca. Finał sprawy wyglądał w ten sposób, że aktywa Enronu zostały zlicytowane na poczet strat. Z Arthura Andersena wyrosło Accenture, znana międzynarodowa firma konsultingowa, a pozostałych, co lepszych pracowników rozkradły pozostałe firmy z ówczesnej Wielkiej Piątki, czyli Deloitte, PwC, KPMG i Ernst Young. I to samo spodziewam się będzie na rynku AI, kiedy bańka pęknie, kiedy okaże się, że startupy dofinansowywane przez inwestorów tak naprawdę nie mają modelu biznesowego, nie mają realnego modelu biznesowego, nie rozwiązują problemów, nie dostarczają wartości i ich aktywa i dane zostaną przejęte przez gigantów, którzy mają zaplecze jak Microsoft, Google czy Amazon. Pracownicy zostaną podkupieni tak samo przez gigantów. Startupy albo zostaną featurem, tak jak chociażby YouTube, bo Google kupiło sobie YouTube'a, jak Instagram dla Mety, jak WhatsApp dla Mety, a potem kurz opadnie i wrócimy do pracy. Cztery przesłanki tego, że bańka istnieje, to przeinwestowanie, czyli za dużo pieniędzy zostało wlanych w ten rynek i nie wiem, czy ludziom odwaliło po prostu od tego, czy nie ma szans na zwrot, to się okaże, może być jedno i drugie. Przewartościowanie. Firmy związane z AI mają wycenę wyższą niż rzeczywiście powinni mieć, a też z drugiej strony trudno jest wycenić coś, co jest totalnie nowe. Nadmierna ekspozycja. Rekordowy udział akcji w majątku Amerykanów, większość powiązana z AI i over leverage, czyli ja bym to przetłumaczył jako przedźwignowanie, ale automat przetłumaczył mi to jako nadmierne zadłużenie. Meta, Amazon, Microsoft stały się największymi emitentami długu. Żeby było śmieszniej, pięć firm wydających najwięcej na AI, czyli Amazon, Alphabet od Google'a, Microsoft, Meta i Oracle, wyemitowali długu za 108 miliardów dolarów. To jest trzy razy więcej niż w poprzednich 9 latach łącznie. Tak samo Bank of England ostrzega, że aktualna sytuacja na rynku inwestycyjnym w okolicach AI, w rzeczy związane z AI, przypomina tę bańkę z 2000, z wczesnych 2000 lat, czyli bańkę dotcomową. Jeżeli my się zastanawiamy, czy bańka AI istnieje, czy nie i co z tego będzie wynikać, możni tego świata, zwłaszcza ci pracujący z AI i nad AI, jak chociażby Jeff Bezos, którego Amazon ma zainwestować 100 miliardów dolarów w różne projekty związane z AI-em, powiedział, że AI jest przemysłową bańką, ale społeczność będzie czerpać z tego gigantyczne zyski. Owszem, technologia zostanie, modele językowe zostaną, my z tego wszystkiego będziemy korzystać, ale ludzie potracą pracę i pęknięcie bańki AI dotknie nie tylko firmy związane z AI, ale zasadniczo wszystkie firmy. Podobnie Mark Zuckerberg mówił, że załamanie rynku w związku z bańką AI jest zdecydowanie możliwe. I wspomniany tutaj Sam Altman też przyznał, że na rynku AI tworzy się bańka właśnie dlatego, że raz, że firmy wydają kupę pieniędzy na rozwiązania związane z AI i z drugiej strony też firmy wydają kupę pieniędzy na firmy związane z AI. Dzisiaj wystarczy mieć AI w nazwie, żeby dostać finansowanie. I to, co w trakcie mojego researchu do tego odcinka wybrzmiało, to najgroźniejsza sytuacja nie jest wtedy, kiedy firmy inwestują w produkt. No bo jeżeli jest produkt, nie tak jak Perplexity, które po prostu ma ChatGPT podpięty do internetu, tylko ma faktycznie produkt, który rozwiązuje jakiś biznesowy problem, to jeszcze nie jest ryzyko, to jeszcze nie jest wyzwanie. Problem zaczyna się wtedy, kiedy inwestycje idą w pomysł, idą w obietnicę. Kiedy ktoś mówi: mam taki pomysł na zajebistą aplikację z AI, która będzie leczyć raka. I nagle zlatują się firmy, inwestują w to, bo wszyscy inwestują w AI, nikt nie chce przegapić tego momentu. Teraz inwestycje są tanie, można mieć wielkie zwroty. Za jakiś czas konkurencja to obsiądzie i już nie będzie tak łatwo, więc jazda i inwestujemy w to. I to ma potencjał na to, żeby po prostu piznąć. Co więcej, według analiz na stronie firstlinks.com.au wydatki na centra danych AI w 2025 roku wyniosły około 400 miliardów dolarów. Roczna amortyzacja przy 10-letnim cyklu to 40 miliardów dolarów, więc generowany przychód to 15-20 miliardów dolarów, więc amortyzacja jest dwukrotnie wyższa od przychodu i żeby osiągnąć chociażby 20% niefinansowanego pożyczkami zwrotu, potrzeba by 480 miliardów dolarów przychodu z AI. I według First Links świat po prostu nie jest w stanie tyle za AI zapłacić. Według innych informacji Meta planuje wydać 600 miliardów dolarów na centra danych i inwestycje związane z AI. Co to oznacza dla nas, osób pracujących z AI, używających narzędzi AI do pracy, szkolących z AI, szkolących z używania tego narzędzia i tak dalej. Co się stanie, jeżeli bańka AI w końcu pęknie, czy też kiedy w końcu pęknie? Prawdę mówiąc, nie wiadomo. Trudno jest przewidywać. Ludzie ogólnie jako ludzkość są kiepscy w przewidywaniu czegokolwiek. Jeśli o mnie chodzi, to osobiście uważam, ale mogę się tutaj mylić, że AI będzie drożało z czasem. Dlatego, że AI, jeżeli chce się rozwijać, to będzie potrzebować w cholerę energii i chłodzenia. I myślę, że w najbliższym czasie właśnie ta technologia będzie najbardziej ograniczać AI, chyba że powstanie coś rewolucyjnego na skalę światową, co obniży drastycznie koszty utrzymywania infrastruktury AI i dostarczania do niej energii, to wtedy ugryzę się w język. To, co na pewno zrobię, to poprawię sobie trochę sprzęt w domu, żeby udźwignął mi modele open source i zainteresuję się modelami open source'owymi, które mogę sobie uruchomić lokalnie na komputerze. Po trzecie, zainteresuję się fine-tuningiem modeli językowych. Myślę, że to może być pożądany skill w przyszłości. Myślę, że fakt, że lokalne modele językowe pozwalają trzymać dane na serwerach on-premise w firmach, to będzie coś, co zyska na znaczeniu z czasem, no bo z jednej strony firmom od AI zależy na tym, żeby gromadzić dane, z drugiej strony firma prywatna nie chce tym firmom swoich danych udzielać. Raczej chcą to trzymać na własnych serwerach. W swoim czasie pracowałem sporo z firmami ubezpieczeniowymi, gdzie to cyberbezpieczeństwo, gdzie trzymanie danych u siebie w fizycznym centrum danych jest mega ważne. Firmy ubezpieczeniowe i z rynków finansowych raczej w większości nie wyrzucają danych na zewnątrz czy do chmury, dlatego że w razie najgorszego, jeżeli coś się stanie, to te dane mają wszyscy. I pół biedy, jeśli to ma haker. Hakerowi można zapłacić. Pół biedy, jeśli ludzie to zobaczą. Ludzie pewnie nic z tego nie zrozumieją, ale konkurencja jak to zobaczy, miazga. Więc lokalne instalacje, czy to n8na, czy open source'owych modeli językowych, myślę, że zyskają na znaczeniu i myślę, że tego warto będzie się uczyć. I druga rzecz, czyli co polecam zrobić, co ja będę robił, co ja myślę, że zrobię, kiedy to wszystko zacznie padać. Dlaczego firma pada? Dlaczego chociażby teraz Perplexity ma problem?
Dlaczego?
Problem polega na tym, że nie ma tam silnego modelu biznesowego. Nie ma tam modelu biznesowego opartego na rozwiązywaniu problemów i dostarczaniu wartości. Bo w tym momencie Perplexity, które łączy się z internetem, jest po prostu kolejną firmą, która łączy się z internetem i to jest zasadniczo tyle. I jeśli ta firma nie zacznie zarabiać, a spadek, 80% spadek pobrań aplikacji może na to wskazywać, to firma po prostu padnie. Padnie dlatego, że nie wnosi wartości, bo są inni, którzy robią to samo. Bo jeżeli to byłaby jedyna firma, która to robi, jak chociażby Baselinker, czyli teraz Base, firma, oprogramowanie, które integruje kilka marketplace'ów w jednym miejscu i zasadniczo oprócz Base nie ma nic więcej na polskim rynku, to jest jakiś problem, który firma rozwiązuje. A w sytuacji Perplexity, jeżeli Perplexity padnie, to co się stanie? To pójdziemy do Google'a, pójdziemy do Gemini, pójdziemy do ChataGPT, pójdziemy do Groka, pójdziemy gdzie indziej, bo są inni, którzy dają to samo albo podobne. W tym jest cały problem. Więc to, co ja planuję zrobić zawodowo w związku z tym, to robić dalej to, co robię, bo z wykształcenia jestem zasadniczo copywriterem. Copywriterem, którego zadaniem jest przekonywać ludzi do zmiany zdania i łapać i utrzymywać uwagę.
którego zadaniem jest opowiadać o firmie w taki sposób, żeby korzyści ze współpracy z nią przekonywały innych właśnie do tej współpracy. Moim zadaniem jest marketing, czyli łączenie produktu z potencjalnym klientem. I niezależnie od narzędzi, to będzie w cenie. Łapanie uwagi, utrzymywanie uwagi, pomnażanie pieniędzy, oszczędzanie ludziom czasu. To nic, że AI tworzy treści, bo treści nie są copywritingiem, treści nie są sprzedażą, treści nie są marketingiem, treści stanowią sam komunikat, sam nośnik informacji pomiędzy produktem a klientem docelowym. Ale w tym wszystkim potrzebny jest człowiek, który to zaplanuje i zweryfikuje. I cały czas to powtarzam, od 3 lat, odkąd pracuję z AI, że na początku musi być człowiek, który zaplanuje, co ma wejść w ogóle do AI, a na końcu też ma być człowiek, który zweryfikuje to, co z AI wyszło. Druga rzecz, drugie światełko w tunelu dla mnie to będzie znajdowanie wyróżników marki i sposobów na komunikację produktu do klientów. Bo w sytuacji, kiedy wszyscy już będą mieli AI, wszyscy będą mieli RAG, bazę wiedzy, dokumentację, procesy, prompty i to wszystko, to wszyscy będą mieli to samo. Jeżeli wszyscy kupią sobie ten sam samochód, to nikt się nie wyróżni. I tu będzie moje zadanie, żeby znaleźć ten wyróżnik, żeby zadać odpowiednie pytania odpowiednim osobom i uzyskać odpowiednie odpowiedzi, a następnie przekuć to w komunikat. Być może przy użyciu narzędzi AI, być może jakoś inaczej. A jeśli to nie pomoże, to awaryjnie pójdę w jakąś pracę manualną. Na przykład, no nie chciałbym zostać hydraulikiem, ale spróbuj zautomatyzować kręcenie rur.